Siema widzowie, w tym odcinku pokażę wam moje wszystkie mody, na które gram na prośbę oto tego komentarza. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić suba i łapkę w górę. Również chciałbym zaprosić was na Discorda Helioncrafta, czyli nowego serwera Minecraft, który startuje już niebawem. Jest on idealny do wychillowania z przyjaciółmi, jeżeli lubicie gry na trybie lifestyle. No i co, lecimy już do filmu. Widzowie, wbiłem sobie już na anarchię. Teraz pokażę wam wszystkie moje mody, więc myślę, że zaczniemy sobie od tych modów z ogólniegi. Bo tutaj będzie chyba najszybciej sobie ustawicie. Tutaj też ich nie ma za dużo. To ja szybko przyjadę i to tyle w sumie. No i teraz przejdziemy do tych moich modów, które se sam wgrałem. No to chyba zaczniemy sobie od Custom H U D A. To jest po prostu to coś, co mam w lewym górnym rogu, czyli to na przykład mi pokazuje, ile mam F P S-ów, pingu, T P S-ów i tak dalej. To wszystko można zedytować. Wystarczy, że sobie wejdziecie o tutaj. I tutaj sobie, jak macie simple, to wystarczy, że to zedytujecie, później was przekieruję do notatnika i tam sobie to wszystko możecie edytować. Oczywiście ten, y, config, który ja tutaj mam, zostaje wam na Discordzie. I przechodzimy teraz do kolejnego moda, czyli do Health Indicator T X F. To jest coś, co pokazuje wam się po najechaniu na gracza, tutaj widzicie, czyli jego zdrowie i tak dalej. Myślę, że jest to, przynajmniej w moim przypadku, jest to dla mnie wygodniejsze niż te serca nad głową gracza. Pokażę wam jego ustawienia. Tutaj wszystko. I następny mod to jest HitBox Plus. To w sumie za dużo nie daje, tylko zmienia kolory hitboxów. Ja mam tutaj na czerwone ustawione. Możecie sobie dużo tutaj funkcji pozmieniać. Tutaj mam czerwone hitboxy na przykład. Kolejnym modem jest ItemLocks i myślę, że to jest jeden z ważniejszych, ponieważ możecie sobie zalokować przedmiot, żebyście po prostu przez przypadek go nie wyrzucili. Wystarczy, że klikniecie lewy alt i prawy przycisk myszy i pojawia wam się taka kłódka, przez co nie wyrzucicie przez przypadek waszego przedmiotu. Jest to bardzo przydatne. I teraz kolejnym modem jest NameProtect. On jest już mniej przydatny, ale przynajmniej mi się przydaje, jak chcę na przykład sobie nick na odcinek zmienić, też większość youtuberów go używa, żeby sobie zmienić nick po prostu, jak nie chcą pokazywać. Następnym modem jest, y, TotemTweaks. Y, nie jestem pewien, czy on jest w ogólniedze, ale wam pokażę ustawienia. To po prostu możecie sobie zedytować wielkość totemu w łapce, y, wielkość jego pęknięcia i tak dalej. To wam pokażę ustawienia. I ostatnim modem jest również uku's Armor H U D. Myślę, że to jest też jeden z lepszych modów, ponieważ pokazuje wam, yy, status zbroi. Ja mam tutaj w lewym dolnym. Jednak będziecie potrzebowali jeszcze jednego moda, ukulib, którego oczywiście wam zostawię u mnie na Discordzie, jak i wszystkie inne mody z tego odcinka. No i co? No i to już by było w tym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że wam materiał się spodobał i do następnego. Siema!